Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was na kolejny dzień zmagań w World of Tanks. Dzisiaj bitewka na życzenie, dlatego tutaj widzicie obiekta 260, czołg ciężki 10 poziomu nacji radzieckiej. No i oczywiście jest to nagroda za skończenie wszystkich misji z pierwszej kampanii. Ten czołg już gościł u mnie na kanale, kiedyś już robiłem bitewkę tym pojazdem. No i moja ocena tego czołgu się nie zmieniła, w dalszym ciągu preferuję obiekta 277, ten drzewkowym jakoś gra mi się zdecydowanie lepiej, jakoś przyjemniej. Obiekt 260 do mnie nie przemawia, ale wiem, że są osoby, które ten czołg sobie cenią i są z niego zadowolone. No ja nie potrafię znaleźć jakby tej super jego strony. Nie jest zły, okej, zgadzam się, w miarę można jakoś tam nim zagrać, ale nie przemówił do mnie. No jakoś nie mogę go polubić za bardzo. Ale filmik nie jest o tym. Filmik jest oczywiście na temat czołgu i bitwy na życzenie, dlatego jeśli chcecie zobaczyć, jak będzie on się sprawował na polu bitwy, no to zapraszam na dalszą część materiału. No to lecimy z pierwszą bitewką. Mapka Pilzno, losowanie na same dychy, same dychy i po 3 baboki z każdej ze stron, także może być wesoło, dlatego ja od razu zmierzam w kierunku tych magazynów takich rozwalonych tutaj po lewej stronie, aczkolwiek widzę, że większość mojej drużyny wybrała prawą stronę i prawdopodobnie atak linią 0. No, nie wiem, ja mam po prostu uraz do arty, wiem, że jak się tam gdzieś pojawię, zostanę wyświecony, no to po prostu już nie będę miał życia, dlatego ja tam nie jadę. Wolę podjechać w tą stronę, w to miejsce. Spróbujemy tutaj coś podziałać. Tu już podjechał też IS-7. Chciałbym jakoś tak przejechać, żeby nie zostać trafionym. Dobra, chyba się to udało. <laughs> Nie, słuchajcie, no nie wierzę, no. Serio? Za prawie 1000? Gdzie on mnie trafił? No, co to ma być w ogóle? Kurde, no. Nawet nie wiem, gdzie mnie ten... Tu mnie trafił. A górna płyta niby jest taka, wiecie, twarda i nieprzebijalna. No i ja żeż nie mogę. Oh.
O, jeszcze Arta. Jednak ma tu bicie w jakiś sposób. No to powiem tak, bardzo fajna bitwa. W tej chwili już mamy 4000 HP mniej. Póki co jeden pojazd mniej. Jeśli chodzi o obiekta 260, co należy powiedzieć? 440 uszkodzeń na strzał, penetracja w granicach 260 na pocisku podstawowym, na goldowym 340, celność na 100 metrów 0,34. No, przeładowanie tutaj akurat w tej konfiguracji mam 9 sekund. Normalnie, standardowo jest w granicach 10,55. I jakby tyle mam do powiedzenia i dlatego ja tego czołgu, słuchajcie, nie lubię. No, nie wiem, o co biega, nie potrafię nim grać. Po prostu jakiś koszmar czołgisty. Jeszcze Arta po raz kolejny, Conqueror się odbił. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu się stąd ewakuować. A jak się będę ewakuował, to prawdopodobnie zaliczę pestkę od Jadwigi. Nie, powiem wam, że po prostu jestem tak zdegustowany tym, co się tu w tej chwili stało. Co za bezsens, no. 277, ty po prostu stamtąd uciekaj. Nie pozostaje ci nic innego jak uciec. Ja sobie podjadę może tam, gdzie są arty. 2 do 6 minus 11, o Jezu, 2 do 7 minus 10, prawie 11 tysięcy hapsa, więc bitwa no niestety będzie przegrana. Ja tutaj nie jestem w stanie nic zrobić i prawdopodobnie nawet nie wiem, czy uda mi się cośkolwiek strzelić. Może się tak zdarzyć, że nawet nic nie strzelę. Heavy'ego nie wiem, gdzie to poleciało, nie mam zielonego pojęcia. Masz tutaj fantastycznego pająka. Nie przebiłem, nie przebiłem, słuchajcie. 340 mm penetracji. Płaski bok. Nieprzebite, no. Nie, nie mam pytań, słuchajcie, nie mam pytań.
Ten czołg jest jednym z których, który naprawdę jakoś mi kompletnie nie podchodzi. Nie wiem, na czym to polega, o co tu chodzi, ale o, teraz się Jadwiga odbiła na szczęście, bo już bym zszedł. Już by mnie po prostu nie było. 10 do 5. Przegrywamy cały czas. No wiesz, ty masz full HP, to teoretycznie mógłbyś tam sobie na gościa wyjechać. O, tego nie przebiłem, M60. To jest też dziwna sytuacja. No i słuchajcie, tyle w temacie można by rzec. Praktycznie już po bitwie. Po raz kolejny nic się nie zadziało. To jest jedyne, co jeszcze gdzieś tam mogę zrobić. No, nastąpił taran. No i jakby tyle w temacie. 6 do 15, bitwa przegrana. Widzimy się w garażu. No dobrze, wróciliśmy do garażu. Zobaczmy, <laughs> co tu się zadziało. No dobra, tu mamy Brutala. Zobaczmy, jak to wygląda na tle drużyny. No, wygląda to tak, że jestem gdzieś po środku stawki. 1700 zadanych uszkodzeń. Dwa pojazdy zniszczone. Oddane 12 strzałów, 11 trafiło, 5 przebiło.
No i tyle. To jakby bez komentarza. Zablokowane przez pancerz 3000 i uszkodzenia zadane z moją pomocą 1550, prawie 28 tysięcy na minusie. To zablokowane przez pancerz, no tam w tym był jeden strzał od Jagody za tysiaka. Więc okej, jeden strzał gdzieś tam się udało zablokować. Natomiast powiem szczerze, zdegustowany jestem początkiem bitwy. Bitwa trwała niecałe 7 minut. No dobra, tak wyglądała bitewka numer 1, a teraz zapraszam Was na bitwę numer 2. Ok, kolejna bitewka, słuchajcie, na mapce Murowanka, losowanie na dyszki, dziewiątki, ósemki i bez żadnej arty. <laughs> Mamy Dzień Dziecka dzisiaj, nie ma arty. <laughs> No dobra, słuchajcie, z IS-em 7 się póki co nie chce strzelać. Lodówa też pewnie gdzieś tam będzie, to niech se tam gdzieś będzie. Ja tutaj śmigam na lewą stronę. Myślę, że tutaj będzie dla mnie dobre miejsce, dobra pozycja do tego, żeby trochę powalczyć. Tak jak wspomniałem, ten czołg jednak nie budzi mojej sympatii zbyt dużej. Jakoś nie mam do niego serca. Oj, teraz za budynek wjechałem. No ale cóż, trzeba pokazać klasę. <laughs> No dobra, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj dojeżdżamy. Czy my tu coś widzimy? No, ten Progetto to chyba teraz już raczej zdecydowanie ma kiepski dzień, myślę. AMX 1390 dostał pestkę, ale podejrzewam, że raczej jeszcze tu będzie latał. Ciekawe, że mnie to nie wyświeciło, że on mnie nie wyświecił. To jest dla mnie trochę zagadką, bo powinien mnie wyświecić. O, tam się przewaliło też drzewko. No, nie wiem, jak oni tutaj go zobaczyli. Jak znowu tutaj uzyskali przestrzał. E75, bardzo fajny czołg. Jeszcze po tych buffach, które dostał jakiś czas temu, naprawdę czasami jest problem z tym, żeby go przebić.
Korci mnie, żeby tam podjechać, tylko na razie nie bardzo mam z kim tam podjechać. Dobra, trzeba ruszyć dupsko. Podjadę tutaj. Okej. O, tego dziada tu jeszcze widzę. Może on się na mnie nie obrócił? To ciekawostka, prawdę mówiąc. No ale no dobrze. To mi graj. Pytanie. No właśnie, tam jest lodówa z przodu, przynajmniej ostatnio była. I pewnie od niej zarobię taką soczystą bułę, że się po prostu nogami nakryję. Ja już to czuję w kościach, słuchajcie, naprawdę. Ale jeżeli się nie ruszę do przodu, no to nie będzie fajnego wyniku, tak? A moja drużyna też tam z tyłu jedzie, więc jest ok. Żarówa. Dobra, tam mamy gościa. Już nie ma gościa. <laughs> To było szybkie. Nie powiem, że nie. Dobra, lodówa się cofnęła. Całe szczęście. Mogę troszeczkę przyszarżować teraz. Szybko poszło z tą lodóweczką. O, żarówa, żarówa, żarówa.
Kierowca dostał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Musimy wyleczyć kierowcę. Dobra.
No i teraz już szturm, atak na tego biednego Isu. Pytanie jeszcze, gdzie Lorka się... A, i tu jest jeszcze Lorka, zobaczcie, to już też się cofnął.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
O, mi przydzwoni? Przydzwonił. Ach, szkoda, że mi go zabili. Jeszcze go staranujemy. A co? Niech tak. No dobra. Widzimy się w garażu. No dobrze, co my tu mamy? Mamy trzecią klasę, mamy wojownika, mamy zwiadowcę i mamy ogień skuteczny. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, pod względem zadanych uszkodzeń pierwsze miejsce, pod względem doświadczenia drugie. Zadane 3549 punktów uszkodzeń, 9 strzałów oddanych, 9 trafiło. Z moją pomocą 1170, zablokowane 240. Zarobione 31 tysięcy. Dobra, słuchajcie, myślę, że takie dwie bitewki wystarczą. Nie ma co tutaj kombinować dalej. Podsumowując, nie mam ręki do tego czołgu i nie mam serca do tego czołgu. On mi kompletnie, słuchajcie, nie leży. Ja nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co biega. W ogóle nie ma jakby chemii między nami, tak? Bitwy czasami wychodzą fajne, czasami wychodzą tragiczne, po prostu takie, że to jakaś masakra. Nie daje mi on takiej do końca frajdy z grania. Zdecydowanie wybieram 2, 7, 7. Natomiast no, obiekt 260 jest czołgiem do zdobycia za darmo, no bo jest kampania, można misję zrobić, więc można go spokojnie, no spokojnie jak spokojnie, jeżeli się misję zrobi, więc można go mieć za darmochę i chociażby nawet z racji tego warto tę misję robić i ten czołg sobie odebrać. Natomiast nie pytajcie mnie, czy jest fajny, czy go brać, czy go nie brać. Ja po prostu, no nie powiem, że go nie lubię, ale nie czuję do niego jakiejś takiej sympatii, tak? Nie jest to moja bajka, nie jest to czołg, który bym wybrał. No i jakby tyle, nic więcej wam, słuchajcie, nie powiem. Pancerz teoretycznie, górna płyta fajna, wieża fajna, no ale zdarzają się takie sytuacje, że jesteście przebijani nawet w tą górną płytę bez większego problemu. Należy pamiętać, żeby za bardzo się nie kątować tutaj, bo wtedy łatwiej wchodzi. Raczej starać się wyjeżdżać przodem, no ale wtedy trzeba chować gdzieś po drodze spód. No dobra, z mojej strony to wszystko. Życzę Wam spokojnego dnia. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do następnego. Cześć.